Zawodnicy przygotowują się bardzo dobrze, mają kontakt z jednym i drugim trenerem, z naszymi trenerami. Tutaj jeżeli chodzi o kondycję fizyczną, wygląda to bardzo dobrze, a tak naprawdę na pierwszych treningach, sparingach zweryfikujemy to przygotowanie zimowe.
Zbliżamy się już do, jeśli chodzi o przygotowania, to już jesteśmy gotowi, zawodnicy są już gotowi do wyjazdu na tory. Przykładem tego jest Leon Madsen, był na zgrupowaniu kadry reprezentacji Danii w Gorican. Tam już pościgał się troszeczkę, sprawdził sprzęt i wrócił cały i zdrowy. Natomiast pozostali zawodnicy też już czekają na starty na torach Polski. Bartek Smektała, Kacper Woryna jest już gotowy do wyjazdu. Pierwsze kółka kręcił Bartek Smektała, który jeździł na torze. Natomiast pozostali zawodnicy w tej chwili nie ma jeszcze gdzie się ścigać, bo pozostałe tory w Polsce są jeszcze nie przygotowane do startu. Mam nadzieję, że w następnym tygodniu, to jest od 14 do końca tygodnia, już będą tory uruchomione i będzie można się pościgać. Natomiast jeśli chodzi o nasz tor, my mamy inspekcję toru w czwartek i w piątek już mamy pierwszy trening.
Jeżeli chodzi o przygotowanie toru na 8 kwietnia, oczywiście ja mogę powiedzieć tylko tyle, że ten tor będzie przygotowany już w tym tygodniu, cały obiekt. Natomiast proszę pamiętać o tym, że to nie my odbieramy obiekt. Czasem są takie, nie wiem, pytania, że gdzieś coś jeszcze trzeba poprawić, pomalować, powiedzmy sobie jedną ścianę w parkingu dla samochodów i czasami ta przyczyna na przykład może być taka kuriozalna, prawda? Także jeżeli chodzi o samo przygotowanie, tak jak to robiliśmy od dziesiątek lat, oczywiście będziemy gotowi. Natomiast proszę też pamiętać, że te przepisy co roku są coraz bardziej wymagające i je trzeba spełnić. Mamy w następny czwartek, przepraszam, inspekcję i mam nadzieję, że ona przejdzie pozytywnie. Zawsze okres przedsezonowy jest bardzo ciężkim okresem w klubach żużlowych. Nie inaczej jest w Częstochowie. Prace torowe, prace na stadionie, przygotowania się zawodników, jest naprawdę bardzo dużo tego.
W tym tygodniu myślę, że już będzie troszeczkę ten plac budowy posprzątany i już będzie taki kształt, że praktycznie zostaje nam tylko kosmetyka toru i czekamy na inspekcję, zakładanie bandy. Od jutra się zaczyna.
Jeżeli chodzi o odwodnienie liniowe, rzeczywiście jest to jeden z kluczowych elementów przed sezonem 2022. Jesteśmy jakby przy końcu całej inwestycji. Natomiast no, nie było tak prosto, jak mogło się wydawać. Wiele, wiele niespodzianek czekało wykonawcę Pod częstochowskim torem okazuje się, że niektóre, powiedzmy sobie, kanalizacje odwodnieniowe i tak dalej, no jak gdyby nie były zgodne z tym, co było w projekcie, więc troszeczkę to przysporzyło wykonawcy problemów, ale już jesteśmy ku finiszowi i myślę, że wszystko będzie dobrze.
W tej chwili ta brygada, która dzisiaj wykonuje tę pracę, jeśli chodzi o odwodnienie, jest tylko zrobiony wjazd na murawę i cały ten plac budowy jest na murawie, tor jest nieruszony i przygotowujemy się do montażu bandy, także żadnych zmian nie będzie.
Są już nowe bandy pneumatyczne w Częstochowie, to są nowego rodzaju bandy. Oczywiście bandy zakupione u Nowozelandczyka Tony Briggsa są to najbezpieczniejsze bandy w tej chwili na świecie o oznaczeniu A++. Są już w Częstochowie, będą w najbliższym czasie montowane. Boksy dla zawodników też nową dla kibiców w całej Polsce. Będą one wyglądały naprawdę znakomicie. Mam nadzieję, że w telewizji będą się też super prezentowały. U nas w Częstochowie cały teren pod montaż tych boksów jest przygotowany. Czekamy teraz na firmę z Torunia, która ma przyjechać i montować te boksy.
Zapraszamy na tor, na pierwsze zawody w Częstochowie. Myślę, że kibice już z niecierpliwością czekają na ten mecz i myślę, że zapraszamy ich, żeby dopingować tak jak zawsze dopingowali drużynę Włókniarza, która w tym sezonie będzie walczyła.